Niezwykle uroczyście społeczność Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Armii Krajowej w Sandomierzu uczciła święto swojego patrona.
To już, jak dobrze liczę, po raz dwudziesty lub nawet dwudziesty pierwszy spotykamy się, chcąc oddać hołd naszemu patronowi Armii Krajowej. No niestety z roku na rok ławy zajmowane przez żołnierzy Armii Krajowej stają się coraz bardziej krótsze i coraz bardziej rzadsze, ale całe szczęście, że są ci, którzy kultywują te tradycje, są nadzwyczajnymi członkami i zawsze chętnie biorą udział w tych uroczystościach. Dla nas jest to bardzo ważne wydarzenie, jest to święto szkoły, czekamy na nie cały rok.
Społeczność pamięta o swoim patronie nie tylko w ten jeden dzień w roku. Jak przyznaje dyrektor Sandomierskiej Trójki, pamięć o Armii Krajowej i jej historii popularyzowana jest na wiele sposobów.
Oprócz tej uroczystości, która się odbywa zawsze na przełomie lutego-marca, bo to uzależnione jest również od ferii zimowych, no oczywiście mamy tutaj działania związane z historią tego patrona, historią szkoły, czyli konkursy historyczne, między innymi konkurs, który odbył się w tym roku, zgromadził również uczniów innych szkół sandomierskich. Chcemy tutaj to rozpropagować również na szkoły, które noszą imię Armii Krajowej, a znajdują się na terenie powiatu sandomierskiego i dalej. W początkowych latach, gdy to były lata dwa tysiące pierwszy dwa tysiące piąty, robiliśmy również konkursy takie, które były kierowane do szkół z rejonu Tarnobrzega, Stalowej Woli, Zawierzbia i chcemy, chyba chcemy pomalutku do tego wracać, żeby jednak ta pamięć o tym patronie pozostała.
Emilka, uczennica Szkoły Podstawowej numer trzy w Sandomierzu, przyznała, że mieć takiego patrona to ogromna duma, a takie wydarzenia jak święto patrona jest dobrą tradycją.
Już drugi rok z rzędu właśnie organizujemy takie przedstawienie. Powiem pani, że całe generalnie to, że możemy w czymś wszystkim uczestniczyć, jest naprawdę wspaniałe, że mamy tak cudownego patrona szkoły, jest to niezmierny zaszczyt i to, że możemy pielęgnować tradycję i pokazanie młodym pokoleniom, co to naprawdę znaczy ta Armia Krajowa, jest świetną tradycją.
Dla Leny patron szkoły to bohaterzy, których możemy stawiać jako wzór do naśladowania.
Dla mnie jest to osoba lub osoby, które wskazują nam drogę, które coś osiągnęły, które chcą pokazać nam i dają nam przykład, jak żyć pięknie naprawdę i e, pokazują e, cel.
O Armii Krajowej nie da się zapomnieć. To ważne, aby propagować wiedzę o narodowych bohaterach, podkreślił burmistrz Paweł Niedźwiedź.
Nie da się zapomnieć o Armii Krajowej, największej armii podziemnej Europy, a być może nawet podziemnego świata. W ludziach, dzięki którym dzisiaj korzystamy ze wszystkich dobrodziejstw suwerennego, niepodległego państwa polskiego. I to, co jesteśmy im winni, czyli pamięć o nich, dzisiaj czcimy.
Czy takie uroczystości, tak popularyzowana wiedza o patronie popularyzuje też współczesny patriotyzm?
Jak najbardziej każda lekcja patriotyzmu, każda lekcja, która sprawia, że pamiętamy o swoich bohaterach, jest na wagę złota.
Takie wydarzenia jak Święto Patrona Szkoły są istotne nie tylko dla społeczności szkolnej.
Święto patrona szkoły, czyli Armii Krajowej. Jest to bardzo ważne nie tylko dla szkoły, ale mówię też i dla lokalnych społeczności, gdzie rzeczywiście te aspekty patriotyzmu są żywe i, i aktualne.
Sala Trójki zapełniła się we wtorkowe popołudnie nie tylko uczniami i kadrą nauczycieli. Na uroczystość licznie przybyli również zaproszeni goście, w tym także przedstawiciele Sandomierskiego Oddziału Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Ta szkoła jest jedną z wyjątkowych szkół, które tu w Sandomierzu to święto nasze obchodzą. Ja rozumiem, że szkoła ma imię Armii Krajowej i to ją w jakiś sposób zobowiązuje, ale niezależnie od tego, takie patriotyczne wychowanie młodzieży jak w tej szkole to rzeczywiście rzadko się zdarza.
W tematykę uroczystości wszystkich zgromadzonych wprowadziło wyjątkowe przedstawienie, w które bardzo chętnie zaangażowali się uczniowie Trójki.
Zaangażowanie dzieci jest ogromne. Mają one już doświadczenie na scenie, te starsze osoby, natomiast pierwszy raz do tego przedstawienia dołączyły dzieci z klas młodszych, z klas czwartych, z klas piątych, więc no, pokażą, co potrafią, mam nadzieję. Są w pełni zaangażowane, emocje cały czas tutaj grają, bo wielokrotnie podczas prób lały się łzy, kiedy coś nie wychodziło, dopingowały się nawzajem, żeby ten poziom był no, dostarcza- wystarczająco wysoki.
Wzruszający program okolicznościowej Akademii zachwycał i wzruszał jednocześnie.
Dumnego rodzica tutaj dzieci, młodzież przedstawiają kolejny raz takie przedstawienie w tamtym roku. Też to było bardzo wzruszające, tutaj łzy myślę, że poleciały niejednej osobie. Dzisiaj jestem przekonany, że będzie i jest podobnie. Także też cieszę się, że moje dziecko w tym bierze udział.
Katarzyna Kaszluga, S T V Info.